Skip, skip, czytaj, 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 czytaj. No dobra. W końcu stworzą groźnego przestępcę w grze? I don't know. I już, udało się. Wcale nie było to takie trudne. Okazało się, że jest słaby. Błagał, żebyś go wpuścił. Musiałeś być silny, asertywny. Czytałeś o tym w sieci. Nie słuchałeś jego kłamliwych obietnic. Wyobrazić sobie, że w... Puszałkę! Dziękuję bardzo za stówę. Pij sobie tam u siebie. O, już się tam wyłożyła. Dziękuję bardzo. Popacam ją tutaj po główce. Pac, pac, pac. Wzloty i upadki. Śmiejesz się z żartu, który mama usłyszała w poczekalni u lekarza. Zrobiła swoje pierogi, rany, jak ty je uwielbiasz. Jej spokojna, uśmiechnięta twarz, kiedy może w końcu być z tobą, bo nie dręczy jej ten potwór. Chciałbyś tylko znaleźć pracę na pełen etat, żeby móc utrzymywać was oboje. Ta recepta, którą przyniosła dziś mama, będzie cię słono kosztować. Uśmiechasz się, odchodząc od kopalni. Tata bez dwóch zdań maczał palce w tej propozycji. Próbował oczyścić sobie sumienie, odpokutować za grzechy. Wizja stałej pracy była kusząca, ale wykazałeś się asertywnością po raz kolejny. Nie będziesz mu zawdzięczał niczego. Sam sobie poradzisz, jak zawsze. No i właśnie, dlaczego nie wziąłeś kurwa tej roboty, no? Powstrzymujesz łzy, patrząc jak leży na szpitalnym łóżku. Wiedziałeś, że to nastąpi. W ciągu ostatnich miesięcy stan jej zdrowia szybko się pogorszył. Nie chciałeś jednak o tym myśleć. Nie cierpisz tego poczucia bezsilności. Cholera, weź się w garść, Janie. Musisz być silny dla niej. Obiecaj jej, że wyjdziesz na ludzi. Niech się uśmiecha aż do samego końca. Rozchmurzasz się, kiedy silnik odpala. Tak, naprawianie przedmiotów zawsze sprawiało ci frajdę, jakbyś naprawdę mógł coś zmienić na lepsze. Wygląda na to, że pójście do tej szkoły zawodowej nie było tylko prezentem pożegnalnym dla mamy, lecz także lepszą rzeczą, jaką mogłeś dla siebie zrobić. Dobrze jest się czymś, na czymś znać. Szef mówi, że klienci o ciebie pytają i widzi cię na swoim miejscu, kiedy sam przejdzie na emeryturę. To dla ciebie zupełna nowość. Inny mężczyzna, mentor, okazuje ci zaufanie i szacunek. Jest pierwszą osobą, której opowiedziałeś o śmierci mamy. Dlaczego tata nie mógł taki być? Starasz się podsłuchiwać, ale te szemrane typki zjawiają się tu już trzeci raz w tym miesiącu. Gadają z twoim szefem za zamkniętymi drzwiami. Szef twierdzi, że to nic takiego, ale widzisz, że jest rozkojarzony, a poza tym niechętnie patrzy ci w oczy i znika na całe godziny, zostawiając cię z interesem. To dobrze, czy powinieneś się martwić? Lipne baterie, podrobione części, o co tu chodzi od samego początku? Kiedy policja zgarnia twojego szefa, czujesz się jak idiota, że mu zaufałeś. Sądziłeś, że możesz się przed nim otworzyć, a on przez cały ten czas kłamał ci w żywe oczy i zgrywał przyjaciela. Ale z ciebie dureń, niech to będzie dla ciebie lekcja, Janie. Możesz polegać tylko na samym sobie. Oczywiście, to była tylko kwestia czasu, zanim się do ciebie zwrócą. Skoro on trafił do paki, jego gadanie o tym, że go zastąpisz, wydaje się teraz niezłą ironią. Nie chcesz mieć z nimi do czynienia, ale co jeśli stracisz pracę? Kochasz ten warsztat, ale to przestępcy. Nie, asertywność, pamiętasz? Nie bój się, poradzisz sobie sam. Obracając w dłoniach czek z wypłatą, myślisz o mamie. Ucieszyłaby się, że w końcu dobrze zarabiasz. Masz umowę o pracę w międzynarodowej fabryce, wytrwałeś i zdołałeś coś osiągnąć. Pewnie tylko martwiłaby się, że nadal jesteś sam, ale tak po prostu wolisz. Patrząc jak barman nalewa ci kolejnego drinka, kątem oka zauważasz, że ktoś ci się przygląda. Odwracasz się i okazuje się, że to tylko czyjś Czyjś płaszcz. Uśmiechasz się z ulgą. Przez chwilę wydawało ci się, że to ojciec. Sączysz drinkę i przysłuchujesz się rozmowom przy stolikach. Dobrze jest nie mieć problemów. Czy ja wiem, że takie nie mieć problemów. Twoi kumple wybuchają śmiechem. Sypiesz dziś dowcipami jak z rękawa. To dobry dzień. Właśnie dostałeś wypłatę i stawiasz wszystkim kolejki. Dobra, nazwanie tych ludzi kumplami to le- lekka przesada. Dopiero ich poznałeś, ale dobrze się razem bawicie, prawda? Dziewczyna po lewej wysyła ci wyraźne sygnały. Może dziś ci się poszczęści. Ten cholerny kryzys po prostu musiał nastąpić. Właśnie wtedy, kiedy zaczynałeś cieszyć się życiem. Zamykają cały twój dział. Będziesz miał szczęście, jeśli w ogóle zachowasz robotę. A ta cholerna reklama tylko gra ci na nerwach. Rapidium, czarodziejska sztuczka, która ma wszystkich uszczęśliwić. To jest na tyle głupi, żeby choćby rozważyć udział w tych misjach. Nie możesz się zdecydować, obstawić pewniaka czy zaryzykować. Ciekawe, na kogo stawia ten facet. Zaraz. Czy to nie? Cholera, to on, tata. Wygląda jak włóczęga, no jasne, że regularnie odwiedza bukmachera. Jebany frajer. Modlisz się, żeby cię nie rozpoznał. Wynoś się stamtąd szybko i nie odwracaj się za siebie. Nie jesteś taki jak on. Masz kontrolę nad własnym życiem. Ej, co by nie było, to drugi raz stajemy się typem takim samym jak ojciec, nie? Patrzysz na wejście do statku kosmicznego, tylko głupcy nie zmieniają zdania. Zwłaszcza kiedy mają olbrzymie długi. Wszystko będzie dobrze, musisz tylko przetrwać tę misję. Szanują takich profesjonalistów jak ty. Bądź silny, a nie będziesz miał się czego obawiać. Aj, może coś w tym jest. No dobra, mamy drugiego. Oczekiwanie na inicjację obudzenia. Obudź swojego altera w łonie. Pogłaszczę najpierw baranka, na szczęście. Ciekawe, czy będzie się jakoś różnił. Zobaczmy.
Uh, hey, hey, hey there. Uh, wow. Um, hello, hello? Can, can you hear me? Uh, I, uh, what is this? Where am I?
Skup się, doszło do awarii.
There's been uh, an emergency. Uh, the, the whole crew is dead. I don't know this is abrupt, but I, I'll need you to focus. Focus. Wait.
Mniejsze zadowolenie, niepokój. Kurde, tutaj się pokazały jego stany, czekajcie. O, to będziecie wtedy widzieć to, co się tutaj mu wyświetla, bo tutaj się wyświetlały tak jakby reakcje na to, co ja powiedziałam.
I think you're on some meds.
O, niepewność teraz się pokazuje.
What? What for? It's so you don't panic when you wake up. Why would I panic? I'll... I'll explain later. Right now, let's check your mental condition, okay? Do you think you can, uh, introduce yourself? Sure.
O, czekajcie jeszcze. Bliżej, żeby napisów nie zasłaniać. Może tu się dam, o.
You?
Okay. Uh, my name is Jan Dolski. <laughs> Yeah, sure. You got my looks, why not use my name too? So you think you're Jan Dolski as well? What kind of bullshit is this? Hmm? What's your role on the mission? I'm a senior technician. Want to tell me what your role is? Imitating human crew members? Is this some kind of sick experiment? Because if it is, nobody warned me. In a way, it is. But you're wrong about one thing. I'm not an imitation.
Jaki bunt, gościu!
So, what's the experiment? Well, I got stranded in this base, and, um, well, I needed someone to help me move it, 'cause it got broken. Then, okay, this is the crazy part. I learned that there's this functionality of the quantum computer on board to, uh, well, create alternate versions of a person's life. What? Replicate a person. Anyone in a bad mental condition in this <laughs> room? It's definitely not me. The Q C's only functionality is to navigate these junkets. I mean, theoretically, it could do other stuff, but such... I know, it's absurd. If I understand you correctly, you're telling me you're a alternate version of me with a different mind? Uh, sort of, yeah. And, uh, you said we were stranded. Yes. It's just us. Like I said, if you don't help me fix it soon, we're both gonna die. So, wait. Let me get this straight. This is an experiment in which you're a different version of me, and this version of me woke me from cryosleep to help fix a malfunction because there's no one else on board. What if there was no malfunction? Where would I be? You'd still exist somewhere? Theoretically, at least?
Nie wiecie.
Theoretically? Wow.
Nie umiem z tym chłopem się dogadać.
You bastard. <sighs> I can see now what the meds are for. I can't even lash out at you, just this passiveness. What am I?
Look, this is a lot, and we'll sort it out, I promise. But trust me, if we don't fix the machinery fast, we're gonna go in a very bad way, and you'll never get the chance to understand this properly. Experience your feelings without the meds. <sighs> Yeah, I don't like this kind of pressure. Well, that makes two of us. Fine. Show me the way.
Zbuntowany chłop. Nie mogę się z nim dogadać, no.
Unbelievable. What a screw up. A three-year-old would have figured it out. Okay. In any other case, I'd say don't touch anything here ever again. But unfortunately, this is a two-man job. On my sign, pull that lever over there. Just don't yank it like an idiot. Pull it gently. Ready? One, two, three, now. Yes! <laughs> It worked! You did it. We're gonna live. Let's get one thing straight. I did what you created me for. Now stay away from me.
Czyli on nie będzie chciał z nami współpracować, to szkoda. Skoro mamy się trzymać od niego z daleka, to, to trochę szkoda. Chcesz automatycznie zebrać obiekty przed rozpoczęciem podróży. Komponent pylonu, punkt wydobywczy. Ej, to czekajcie, to jeżeli... A, dupa, bo już się kończy dzień i tak, no to okej, dobra, to zbieramy. Zbierz. Myślałam, że jeszcze trochę uda mi się, wiecie, pokopać, ale jak już jest koniec dnia, to się nie opłaca tam tepać. Podróż pierwsza. A, i teraz mamy, narodził się technik, nowy alter jest gotowy. I musimy im tam jeszcze zapewniać poży-, okej. A, i alterzy, przejść do alterzy, no. Sprawdzisz stan psychiczny i fizyczny swoich alterów. Widoczny po lewej stronie dziennik wydarzeń dostarczy ci informacji na temat ostatnich zajść. Okej. Brak obrażeń, brak napromieniowania, brak głodu, zjadł dziś dużo. Wkurzam się na Jana. Jest naprawdę irytujący. Frustracja, bunt, niepokój, niepewność, żal, przygnębienie. Jest wkurzony. Dobra, chodźmy z nim pogadać. Alternatywny rozbrat jest. Rozmawiaj.
Hey there. I said, don't come near me. Time to get a grip, man. We need to fix the comms room so we can make it out of here faster. Are you deaf? I don't give a damn about your comms room. We're moving, aren't we? Now get out of my face, creep. You're pissed off at me now, but deep down, we both know you do the same thing. Really? You said it yourself. We might look alike, but we're different. Like oil and water, if you ask me, and they don't mix well. Maybe. But you won't last long just as I couldn't make it without you.
No nie mogę się z nim dogadać.
In a situation like this, hiding in a trench is just plain stupid.
Po prostu nie mogę się z nim dogadać, bo tak ma być, czy to ja tak kurwa źle z nim rozmawiam?
Listening to someone who created you 'cause he needs a fucking tool. Why don't you get yourself a repair kit and fix your own shit? I'm done doing...
No próbuję go trochę udobruchać, bo jest wkurzony na mnie mocno. Wymyśl sposób naprawienia relacji. W miarę upływu czasu stan techniczny modułów się pogarsza, co prowadzi do awarii. Aby naprawić pokój łączności, będziesz potrzebować zestawu naprawczego. Możesz go e, wytworzyć w warsztacie. Tam jest puszczona produkcja. Ten zestaw naprawczy jest w kolejce. Dobra. I w ogóle cały czas mam tam, że nowy alter jest gotowy. Ciekawe, czy ten. Ciekawe, czy mogę... Nie, nie mogę tutaj zrobić następnego. Zresztą chyba było chyba w tym pokoju, nie? Mogę jeszcze raz z nim pogadać? Może na ten moment nie umiesz się dogadać? No, no to wychodzi, że tutaj brak, brakuje nam czegoś. Dobrze, że są te mm, drogowskazy, że tak powiem. Odbierz połączenie, dobra. Jednak dzwonią. Dzwoni papuga jednak. Lukas dzwoni. Kto to jest Lukas?
Hello?
Uh, Mister Dolsky?
Yeah, yes, I'm, I'm, I'm here.
Are you okay?
Are you serious? I just had a choice to either die in pain or duplicate and edit myself. I'm far from o-
It's, uh, called branching. The duplicating and editing thing. I need to know if you pulled it off.
Really? And I need to know who I'm talking to. I didn't catch your name.
Oh, Lucas Pena, Space Traffic Control, Orbital Substation L seven. Now, the branching. Did you do it?
You left me no choice. Doesn't mean I like what I did. Is this even legal?
You found Rapidium, Mister Dolsky. We needed to act.
What the hell happened out there? What went wrong with the landing?
Uh, to be honest, I don't know. I'm still analyzing telemetry data from your flight, but it seems something went very wrong.
No kidding.
Yeah. We know there was a major system malfunction, but the reasons are unclear. It's too early to tell.
Oh, the rest of the crew.
Czemu wszyscy zginęli?
Looks like an oxygen leak in the landing pods. No idea why, though.
Then how come I survived?
You tell me.
You know, you're not very... In-
Information, Mister Dolsky? Conclusive evidence is more my thing.
Dobra, czym są skany umysłu?
What about the mind records? Hmm? What is all that personal data doing in the base computer?
Ciekawe, czy będziemy mogli tą kobitkę se sklonować tu.
Oh, that's, um, uh, the, the corporation needs to ensure the safety of the mission and, uh, basically everyone. It's confidential, of course, and it kind of saved your life.
Nie wyrażałam na to zgody, halo, RODO.
I don't recall consenting to it.
Well, you must have, since it's there. Maybe you didn't read your contract thoroughly. They like to put these things in fine print, you know.
I want to talk to someone higher up. Do you have a boss?
Uh, I might sound, I might sound young, Mister Dolsky, but I'm not here by accident.
No offense, man. I just need to know this stunt was authorized by someone.
Look, I- I'm on my own here at the station. But I contacted my boss, and we're good. Nothing to worry about.
Dobra, czy my się stąd wyrwiemy?
You know how to do it, safely.
Sure. First thing I'll need you to do is to transport the base to a safe and accessible destination. I'll dispatch the coordinates to you. Uh, second thing, do you think I could see this altar of yours?
How do you know you're not talking to him right now?
You're joking, right?
Who knows?
Yeah. <laughs> Nice try, but I'd know the difference. The immunosuppressant meds, he wouldn't be in a disposition to mess around. How bad is he feeling?
He's pissed off at me, won't cooperate.
Then we have a problem. You won't manage without his help. The base needs more hands on deck. There should be a way to gain his trust. Maybe you should share something.
What? Why?
I don't know. Just a thought. My grandma used to say, sharing is caring.
Yay. Let me think. What can I share with him? My playlist?
Yeah, true. Wait, suppose it's not about what you can share with him, but what you already do.
Of course. Memories. I wonder if he remembers things the same way I do.
Yeah. Mind records. See? You were so spooked by them, they could be a source of information.
Fine. I'll check them out, see what happens.
I'll get back to you as soon as you reach your destination. Don't worry, you're in good hands.
No nasz alter w porównaniu do nas przynajmniej zadbał o matkę, nie? My się nawet z nią nie, po... nie pożegnaliśmy. Także pójdziemy pogadać z nim o wspólnych wspomnieniach. Może teraz lepiej pójdzie.